Minęło już niemal 5 lat od momentu, kiedy kolej powróciła do Bielawy. Teraz czas na kolejny krok prowadzący do odbudowy kolei sowiogórskiej. Ruszył pierwszy etap rewitalizacji linii prowadzącej do bielawskiego Campingu Sudety. Obecnie trwają prace przygotowawcze, po których położone zostaną nowe tory, a także powstaną kolejne stacje kolejowe.
Należy się cieszyć, że to, co wcześniej było zapowiadane, obiecane, w 2019 roku powróciła do Bielawy kolej, ale to był tylko pierwszy etap dojazdu do Srebrnej Góry, bo takie jest zamierzenie. I w tym i przyszłym roku realizowana jest pierwsza część inwestycji pod nazwą Rewitalizacja Kolei Sowiogórskiej. Jest to linia od Bielawy Zachodniej aż właśnie do Srebrnej Góry. W tym roku rozpoczęto realizację pierwszego etapu, który przebiega przez teren gminy Bielawa, od Bielawy Zachodniej poprzez kemping Sudety aż do stacji pod nazwą Nowa Bielawa, która mieści się przy ulicy Sowiej. Co istotne dla gminy Bielawa, całe zadanie jest finansowane ze środków budżetu województwa dolnośląskiego i Unii Europejskiej. I co istotne, 1 października Zarząd Województwa właśnie Dolnośląskiego przyznał dofinansowanie do tego projektu. Cała wartość zadania od Bielawy Zachodniej do Srebrnej Góry szacowana jest na 100 milionów złotych, ale aż 57 milionów będzie pochodziło z Unii Europejskiej. Zadanie, ten pierwszy etap, o którym mówiłem, z Bielawy Zachodniej do Nowej Bielawy, to jest kwota już po przetargu 14,5 miliona złotych, więc to jest element tej całej układanki finansowej. I najważniejsze, że wykonawca jest już na placu budowy, w tej chwili trwają prace przygotowawcze, wycinane są samosiejki, wycinane są drzewa, które porosły na przez blisko pół wieku nieużywanym torowisku, więc po tych pracach przygotowawczych równolegle prowadzone są prace projektowe i niebawem wejdą już maszyny i zaczną odrestaurowywać nieistniejące tory. Zależy nam na tym, aby turyści, którzy przyjeżdżają do Bielawy, no zwłaszcza po raz pierwszy, mieli taką łatwość w identyfikowaniu miejsca, w którym się znajdują. Więc nowy przystanek, który powstanie właśnie przy naszym kempingu w naturalny sposób, poprosiliśmy o nadanie nazwy Bielawa Kemping Sudety i to jest naturalne. Natomiast dotychczasowa nazwa starej stacji, jeszcze po niemieckiej, która nazywała się Nowa Bielawa, zasugerowaliśmy, żeby nazwać Bielawa Góry Sowie. I to zyskało i aprobatę zarządcy trakcji, czyli Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei i przede wszystkim samego marszałka, więc mamy taką deklarację, że po wykonaniu właśnie tego zadania, które ma być zakończone w marcu, kwietniu przyszłego roku już, stacja będzie nazywać się Bielawa Góry Sowie.
Przystanek Kemping Sudety miał być tutaj koło parkingu, został trochę cofnięty.
Tak, z uwagi na uwarunkowania techniczne okazuje się, że tutaj trakcja kolejowa ma minimalny pochył, 1% dosłownie, natomiast aby pociąg mógł się zatrzymywać i ruszać, potrzebna jest tak zwana równia stacyjna, która ma bezwzględne 0% pochyłości i taka właśnie równia stacyjna znajduje się na wysokości budynku Przystań Tu.
Więc przystanek będzie przesunięty o jakieś 100-150 metrów bliżej kempingu, więc tak naprawdę dla turystów to będzie tylko chyba wygodniej, że z walizką, z namiotem, z plecakiem będzie można wysiąść i od razu wejść w samo centrum kempingu Sudety.
Zakończenie tej inwestycji, tych dwóch przystanków?
To jest przełom marca, kwietnia 2025 roku. Jest deklaracja marszałka, że na wiosennej zmianie rozkładu jazdy ten pociąg już pojedzie nowym rozkładem.
Nowe stacje kolejowe z pewnością przyczynią się do zwiększenia popularności kempingu Sudety i przyciągną do naszego miasta jeszcze więcej turystów.